I got broads in Atlanta. Just to lean.
Witajcie moi drodzy, witam bardzo serdecznie. To już można powiedzieć odcinek wakacyjny serii Kupuję Akcje, dwudziestego siódmego czerwca, dokładnie godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem, kiedy nagrywam ten materiał. Zapraszam, jeżeli chcesz poznać moje portfolio akcji na ten miesiąc i na kolejne, to zasubskrybuj kanał, a my widzimy się zaraz w drugiej części. Zanim zaczniemy, zapraszam Cię bardzo serdecznie do zasubskrybowania mojego kanału, abyśmy przebili w końcu cztery tysiące subskrypcji. Mam już tutaj troszeczkę filmów, natomiast zapraszam Cię też do pierwszego linku w opisie, czyli daniel kępa kropka p l, gdzie możesz sprawdzić, co polecam, możesz sprawdzić kontakt do moich social mediów, możesz dodać mnie na Instagramie, na Twitterze i zasubskrybować na YouTubie, a jeżeli masz sprawę, napisz do mnie maila. Zasady serii są następujące. Kupujemy na Bitly akcję podłoga Trading dwa jeden dwa. Bardzo proszę skorzystać z tego linku, jeżeli będziesz się rejestrował. Wpadają za to darmowe akcje. Metoda D C A, czyli raz w miesiącu stała kwota, jest to sto złotych. Staram się kupować na dołkach, jeżeli te się pojawiają. Kupuję stabilne akcje oraz zapraszam jednocześnie do, na kanale do bliźniaczej mojej serii, czyli kupuję kryptowaluty. Aktualna wartość mojego portfela to osiem tysięcy sto trzydzieści sześć złotych. Stopa zwrotu wynosi siedemdziesiąt sześć przecinek dziewięć procent, łączny zwrot dwa i pół tysiąca złotych na plus. Od roku żeśmy troszeczkę wzrosnęli, mieliśmy, w, w, od, troszeczkę żeśmy urośli. Mieliśmy tutaj taki spadek na przełomie, powiedzmy sobie, luty, kwiecień. Od trzech miesięcy jednak trend jest wzrostowy, od miesiąca też to troszeczkę podskoczyło. Ok, przeanalizujmy sobie, czego mam najwięcej pod kątem wartości. Pod kątem wartości największy, to znaczy duży wzrost, dwieście procent, ponad tysiąc trzysta złotych mam w Meta. Nvidia prawie tysiąc dwieście, wzrost sześćset osiemdziesiąt dwa procent i na trzecim miejscu Netflix osiemset sześćdziesiąt jeden złotych. Dalej Intel, Tesla, Nintendo, eBay, PayPal, Apple, A M D, Alibaba, A S M L, Google, Cloudflare, B M W. No i potem mam kolejne jeszcze akcje, które tutaj możesz sobie przejrzeć. Ciekawszych Amazon, Shopify, Sony. Niektóre trzeba będzie dokupować, niektóre są na spadku, ale generalnie jesteśmy na dużym plusie. Stan portfela, przypominam, to osiem tysięcy sto trzydzieści sześć złotych. A teraz przechodzimy do tego, co kupiłem w tym miesiącu. A w tym miesiącu dokładnie kupiliśmy sobie Apple'a. Dokładnie dwudziestego piątego, mam tutaj błąd, czyli dwa dni temu, czternaście setnych akcji za sto dwa złote. Ostatnio Apple'a wcześniej kupowałem, y, w lipcu dwa dwadzieścia trzy, czyli prawie dwa lata temu, dokładnie, prawie że. Podobną, troszeczkę tutaj spadła cena, bo było tu zero dwanaście, czyli kolejna spółka technologiczna na moim koncie. Zobaczmy jeszcze, jak Apple wygląda z punktu widzenia naszych inwestycji. Trading dwa jeden dwa ma bardzo fajny tutaj, można powiedzieć, interfejs. Lecimy na Dokładnie rzecz ujmując Apple'a. W sumie dwieście sześćdziesiąt osiem złotych. Tutaj lekki był spadek, więc fajnie było kupić. Zysk prawie jesteśmy na zero. Mamy zero przecinek trzydzieści sześć tej akcji. Średnia cena po sto osiemdziesiąt dziewięć dolarów była kupowana. Analiza A I, tutaj są dodatkowe funkcjonalności teraz robione na Trading dwa jeden dwa, to nas nie interesuje. No dużo fajnych tutaj czynników pojawia się na tradingu. Ja to traktuję jako takiego brokera, który tutaj sobie przechowuję i trzymam. Nie znam wszystkich funkcji, nie potrzebuję tego, natomiast ty się możesz zapoznać, jeżeli zarejestrujesz się na platformie. I to by było, moi drodzy, na tyle. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zasubskrybuj ten kanał. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Hej!